Cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku sobie porozmawiamy o tak zwanych świadczeniach osobistych nakładanych na podstawie ustawy o obronie ojczyzny. W przypadku świadczeń rzeczowych, tam zwłaszcza właściciele przykładowo terenówek czy samochodów ciężarowych doskonale sobie zdają z tego sprawę, że takie mogą być nałożone, bo często akurat takie pojazdy są wpisywane potem do rezerwy takiej materiałowej i właściciel takiego pojazdu dostaje generalnie taką decyzję, że na przykład się okazuje, że jakiś tam żołnierz może sobie kręcić bączki na poligonie podczas ćwiczeń, ewentualnie taki pojazd może zostać używany przez siły zbrojne właśnie w czasie <laughs> mobilizacji czy tam wojny. Natomiast temat wraca w zasadzie w postaci tematu świadczeń osobistych, bo o ile dotychczas takie przepisy były martwe, ta ustawa o obronie ojczyzny to już ma w zasadzie 2 lata, no to nadal ciągle brakowało przepisów wykonawczych. Natomiast to się zmieniło akurat pod koniec sierpnia, które zostało wtedy opublikowane rozporządzenie Rady Ministrów w sprawie świadczeń osobistych i rzeczowych na rzecz obrony w razie ogłoszenia mobilizacji i w czasie wojny. I co się okazuje? WCR-y zaczęły przeprowadzać troszkę łapankę. Jak do tej pory było łapanka, żeby przeszkolić jak największą liczbę osób i wzywali te wszystkie osoby, które mają kategorię wojskową A na ćwiczenia wojskowe, no to teraz zaczyna się postępowanie w celu właśnie nałożenia takich świadczeń osobistych w przypadku mobilizacji i na wypadek wojny. Na podstawie artykułu 637 ustawy o obronie ojczyzny i czas takich wykonywania świadczeń osobistych to może być nawet 7 dni w takich wypadkach wynosić. To jest zgodnie z artykułem 637 osoby podlegające obowiązkowi świadczeń osobistych mogą być w każdym czasie w razie ogłoszenia mobilizacji i w czasie wojny powoływane do wykonywania różnego rodzaju prac doraźnych na rzecz sił zbrojnych lub jednostek organizacyjnych wykonujących zadania na potrzeby obrony państwa. Oczywiście kto nie podlega takiemu obowiązkowi, jakby tutaj takim świadczeniom osobistym, no nie podlegają chociażby zgodnie z artykułem 625 osoby, które mają odbywać służbę zastępczą, ale także kobiety w ciąży i w okresie 6 miesięcy po porodzie oraz osoby sprawujące opiekę nad dziećmi do lat 8, jeżeli tej opieki nie mogą powierzyć innej osobie. To jest w zasadzie dosyć taka spora kategoria tych osób, bo w zasadzie to, że nie mogą powierzyć tej opieki innej osobie, no to w zasadzie to idzie na świadczenie, tak? Także osoby sprawujące opiekę nad wspólnie z nimi zamieszkałymi dziećmi od lat 8 do lat 16, z osobami, wobec których orzeczono trwałą niezdolność do pracy w gospodarstwie rolnym lub uznanymi za całkowicie niezdolne do pracy oraz samodzielnej egzystencji albo zaliczonymi do osób o znacznym stopniu niepełnosprawności, jeżeli nie może powierzyć tej opieki innym osobom. W zasadzie to też idzie to na świadczenie. Osoby zatrudnione na stanowiskach kierowników podmiotów leczniczych, nie będących przedsiębiorcami w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej oraz na stanowiskach w opiece społecznej i w placówkach opiekuńczo-wychowawczych. Oczywiście osoby wybrane do Sejmu i Senatu, organów samorządu terytorialnego na czas pełnienia mandatu, sędziowie, asesorzy, sądowi prokuratorzy i tak dalej, i tak dalej, czy żołnierze pełniący służbę wojskową oraz osoby powołane do tej służby Jeżeli termin świadczenia do służby koliguje z terminem wykonania świadczenia oraz osoby, wobec których orzeczono długotrwałą, trwałą lub długotrwałą niezdolność do pracy w gospodarstwie rolnym. No i natomiast tak, jak mogły takie świadczenia osobiste w czasie mobilizacji czy w czasie wojny wyglądać? No i tutaj Rada Ministrów właśnie w drodze rozporządzenia powinna określić chociażby wzory takiego wniosku, co w takim czym tutaj WCR powinny się kierować przy wytypowaniu takich osób, czy to jest pełna dowolność i tak dalej. No i w rozporządzeniu Rady Ministrów z dnia 28 sierpnia czytamy, że taki wniosek powinien zawierać m.in. miejsce zatrudnienia, jego adres oraz stanowisko albo kwalifikację osoby, na którą ma być nałożony obowiązek świadczeń osobistych. Czyli teoretycznie niby WCR powinny się kierować kwalifikacjami danej osoby, tak? Więc jeżeli ktoś ma jakieś uprawnienia czy kwalifikacje do obsługiwania sprzętów ciężkich, to na nią mogą być nałożone takie świadczenia. Natomiast okazuje się, że co niekoniecznie. Przykład takiego klienta. No więc jeżeli tutaj kierując się kwalifikacjami zawodowymi, no to mamy osobę, która ma doktorat z matematyki, natomiast nie wiadomo za bardzo czym kierując się WCR, stwierdził, że on idealnie pasuje na pomocnika magazyniera. No z jednej strony troszkę to przypomina taką łapankę, żeby tylko jedynie te stany zapewnić, ale równie dobrze może to być brak aktualnych informacji na temat kwalifikacji, posiadanych kwalifikacji przez taką osobę, czy po prostu może zwykła zazdrość. Albo może ktoś po prostu w tym WCR-ze chciał się, nie wiem, może czymś dowartościować. No tutaj jest idealne spożytkowanie kwalifikacji, tak? Tak jak wspomniałem wcześniej, taką decyzję nakłada wójt, burmistrz bądź odpowiednio prezydent miasta na podstawie zgłoszonych wniosków przez WCR-y, ale także na podstawie przykładowo wniosku kierownika takiej jednostki, która jest przewidziana do militaryzacji. Czyli tutaj mówimy o różnego rodzaju przedsiębiorstwach. Co ciekawe, takiej decyzji nadaje się rygor natychmiastowej wykonalności oraz w ogóle nie można jej zaskarżyć. W przeciwieństwie do przykładowo takich świadczeń czy osobistych nakładanych w czasie pokoju. No bo na przykład o możliwości zaskarżania decyzji o nałożeniu świadczeń osobistych w czasie pokoju mówi artykuł 620 ust. 3. Natomiast artykuł 640 nie zawiera odpowiednio odwołania do tego artykułu 620 ust. 3. No i to jest kolejny przykład, gdzie uchwalono bubel prawny, jeżeli chodzi o ustawę o obronie ojczyzny, która jest niekonstytucyjna, bo w tym zakresie narusza to artykuł 78 Konstytucji. Każda ze stron ma prawo do zaskarżania orzeczeń i decyzji wydawanych w pierwszej instancji. I w zasadzie ja tutaj nie widzę żadnego wyjątku. No i też, jeżeli na przykład ktoś chciałby zignorować takie właśnie świadczenia osobiste, bądź rzeczowe w czasie mobilizacji, bądź wojny, to wtedy to już nie będzie jedynie tylko wykroczenie, które jest zagrożone tam karą grzywny, czy tam karą aresztu na podstawie artykułu 683 ustawy o obronie ojczyzny, Ale będziemy mieli do czynienia z przestępstwem z artykułu 689 ustawy o obronie ojczyzny, zgodnie z którym kto w czasie mobilizacji lub wojny, wbrew obowiązkowi wynikającemu z ustawy, uchyla się od obowiązku wykonania świadczenia osobistego, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Więc tutaj zestawiając to z możliwością braku wniesienia odwołania, to mi się to wydaje co najmniej dziwne. No i te przepisy powinny być na pewno poprawione, bo tutaj troszkę to, bym zrozumiał sytuację, gdy nie ma możliwości, na przykład gdy prawa obywatelskie są ograniczone w związku z wprowadzeniem stanem, z jednym ze stanów nadzwyczajnych, tutaj mówię o stanie wojennym bądź stanem wyjątkowym, no natomiast obecnie żaden z takich stanów nadzwyczajnych nie został ogłoszony. Więc kompletnie tutaj nie rozumiem wyłączenia możliwości zaskarżenia takiej decyzji o nałożeniu właśnie świadczeń osobistych w czasie mobilizacji i wojny. Więc kolejny bubel prawny. Przypominam, jak posłowie generalnie uchwalili tę ustawę o obronie ojczyzny w takim dużym pośpiechu, to argumentowali to w tom, że oj, szybko uchwalimy, bo ona jest potrzebna, najwyżej później się przepisy co nieco poprawi. I guzik, prawda? Minęło 2 lata i nadal pełno takich bublów prawnych się w tej ustawie znajduje. Bo ustawa jest w wielu miejscach kalką z poprzedniej ustawy o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej z 1967 roku, która była uchwalona w czasach PRL-u, tak? A nasza obecna konstytucja jest z 1997 roku, więc no wiadomo, że rozwiązania, które były na gruncie poprzedniej ustawy, no nie do końca przystają obecnym czasom, obecnej rzeczywistości i założenia mogą być niezgodne z naszą polską konstytucją. No i cóż, tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.